Ściągamy tą obudowę. Ją najlepiej sobie wyjąć. Ona jest na tej zasadzie. I tutaj mam bezpieczniki. Tu powinny być dwa takie uchwyty do przekręcania, ale tu już ich nie ma. Kamerka. I tu sobie takie zabezpieczenie wciskamy. I nam wychodzi fajnie, że mamy do tego dostęp. Kurczę, chodź tu. O. I na tej zasadzie możemy sobie tutaj grzebać. A drugie są tutaj pod maską, pod tą obudową.